Większość imprez tego typu skupia się albo na ofercie edukacyjnej, albo zawodowej. Majowe targi w Czerwionce-Leszczynach zawsze łączą obie te oferty, tworząc wyjątkowe święto.
Święto szkół i święto pracy, ponieważ młodzi ludzie mogą rozwijać swoje talenty poprzez kształcenie się na różnych szczeblach edukacji oraz poszukiwanie, mogą również poszukiwać swojej drogi życiowej.
Stąd obecność wielu uczniów gimnazjów z całej okolicy, bowiem wiele stanowisk oferowało naukę w różnego rodzaju szkołach ponadgimnazjalnych.
Chcemy pokazać tutaj na stoisku, jak bogata jest nasza oferta, ale z drugiej strony młodzież dzisiaj w klasach również ma możliwość zapoznania się i z kierunkami ogólnokształcącymi, i zawodowymi. Tam dla nich są przygotowane ćwiczenia, zabawy oraz pokazanie specyfiki każdej, każdego zawodu.
Bowiem jak pokazują statystyki prezentowane przez chociażby urzędy pracy, ofert dla ludzi o wykształceniu zawodowym jest coraz więcej.
Patrząc na nasze losy naszych absolwentów i losy naszych uczniów, ja wiem, że oni się świetnie odnajdują. Co więcej, absolwenci tegorocznego liceum dzisiaj już tu są jako pracodawcy. Także bardzo często właśnie to działa w ten sposób.
A dla początkujących przedsiębiorców takie targi to również doskonała okazja do znalezienia zdolnej kadry pracowniczej. Dlatego w tym roku na imprezie stawiło się ponad czterdziestu wystawców.
W okolicach marca, kwietnia wszyscy się z nami kontaktują, kiedy w tym roku będą te targi. Czyli tak w rzeczywistości to oni do nas bardzo często wystosowują to zapytanie, a nie, że my kogoś musimy na siłę tutaj szukać.
Bo od szukania na tego typu imprezach są przecież odwiedzający. Pięć gmin, kilkanaście zespołów i wokalistów, kilkudziesięciu uczestników. Ósma edycja Powiatowego Przeglądu Zespołów Artystycznych nie przeszła bez echa.
Wszystkie zespoły z całego powiatu, wybrane zespoły biorą udział. Jak co roku jest to udział zespołów na takim, myślę, no, bardzo wysokim szczeblu, na bardzo wysokim poziomie. Myślę, że zarówno my, jak i reszta gmin i miasto Czerwionka Leszczyny mają co do zaprezentowania.
Zgodnie z tymi słowami na scenie pojawili się tancerze grup Remix, Lines, Kropy, Aplauz i Step by Step, wszystkie oczywiście złożone z młodych mieszkańców powiatu rybnickiego. Ponadto każda z gmin wytypowała do rywalizacji solistę bądź zespół wokalny.
I mam nadzieję, że ta rywalizacja nie występuje, że jest to dla nich e, zabawa, a dla nas przyjemność, że możemy uczestniczyć w tym wydarzeniu muzyczno-artystycznym.
Impreza nie przez przypadek odbywa się w Piecach w gminie Gaszowice. To tu swoje pierwsze sceniczne kroki stawiała jedna z największych gwiazd powiatu rybnickiego młodego pokolenia wokalistów, Mateusz Piecowski.
On daje tutaj przykład i Młodzież ma z czego korzystać i generalnie powinna tylko iść do przodu w tej dziedzinie i coraz lepiej śpiewać, tańczyć.
A najlepiej w tym roku śpiewali i tańczyli młodzi artyści ze Świerklan Chór Gaudeo i zespół taneczny Step by Step. Tym razem w Rybnickiej Galerii w Starostwie królował impresjonizm. To dzieła pani Teresy Peszke, zawodowo związanej z poradnią psychologiczno-pedagogiczną oraz Powiatowym Ogniskiem Pracy Pozaszkolnej w Rybniku. Jednak w wolnych chwilach poświęca się ona bez reszty malarstwu.
Można, jak się to lubi i chce, to nie ma problemu. Ja maluję dosyć szybko akurat, także dla mnie taki obraz to jest czasami godzina, dwie, więc to nie jest problem, żeby znaleźć ten czas w ciągu tygodnia. Można to zrobić.
Pytana o inspirację, pani Teresa odpowiada, impulsem do stworzenia takiego czy innego obrazu może być praktycznie wszystko.
Czasami jest tak, że zobaczę jakąś tam, zamknę sobie oczy i coś sobie wyobrażam. Czasami jest tak, że e, widzę jakiś, jakąś pocztówkę, jakiś tam obraz i tak mam to w głowie, a czasami zupełnie improwizuję, czyli nakładam farbę, mówię, mniej więcej znam zarys, no i do dzieła i czasami wychodzi, że, że jest ładnie.
No i potem jest co na wystawie pokazać.
<laughs> Dokładnie tak, dokładnie tak. Także specjalnie się nie przygotowuję do tego, tylko na przykład wiem, że będę miała czas w tym i tym dniu, więc muszę namalować obraz. No i wychodzi.
Musiało zatem kilka razy wyjść ładnie, skoro od wczoraj te prace wiszą na ścianach galerii w Starostwie i powiszą tam przynajmniej jeszcze przez kilka tygodni.
Piękna twórczość właśnie pani Teresy Peszke pokazuje swój impresjonizm, swoje, swoje, swoje spojrzenie na świat, swoją twórczość. Natomiast artystów, którzy jeszcze są na terenie powiatu, a którzy jeszcze nie, nie zostali pokazani, jest naprawdę dużo. Także tutaj ten cykl kwartalny no nie wyczerpie tego tematu jeszcze przez długie, długie lata.
Zatem kolejny wernisaż lokalnego artysty już wkrótce.